Piękne widoczki. Niestety, nie, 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 tym szlakiem nigdzie nie będę podążał, na pewno nie. A tutaj mamy Giewont, znowu Giewont, kochani, znowu mamy ten piękny widok. Tylko nie z tarasu na górze, a z dołu. Przyjechałem, kochani, do Zakopanego na zaproszenie Aperola, ponieważ jutro o szesnastej we wtorek właśnie tutaj w Starym Browarze będzie kolacja z Aperolkiem. Ale, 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 mając do dyspozycji tak dużo czasu, jutro do piętnastej, postanowiłem właśnie poruszać się jeszcze po górach i odezwałem się do koleżanki, która ma bardzo duże doświadczenie w chodzeniu po górach i mountain climbing i hiking, więc od razu poprosiłem o polecajkę fajnego szlaku, żeby ten czas fajnie wykorzystać i faktycznie go otrzymałem, ale nie tylko polecajkę szlaku, ale również restauracji, gdzie można tutaj fajnie zjeść. I, i szukam tego miejsca tutaj, jak z Krupówek właśnie podążać, kręcę się w ogóle, szukam w telefonie, jak tutaj pójść i podbija do mnie pani, puka, puka mnie w ramię. To my się umówiliśmy na Tinderze, a, a, a pani w ogóle z niemowlęciem jeszcze na rękę. Ja myślę, tak w ogóle się e, confused poczułem, w ogóle taki trochę zmieszany i no nie, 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 niestety nie, ale to, to było, to było śmieszne. Idę, idę coś zjeść, idę coś zjeść na kolację, bo rano w drogę. Ale jak głodny bym nie był, ten widok mnie po prostu tutaj zainteresował, ponieważ niedługo, niedługo już w Polsce będzie premiera Barbie. Światowa premiera europejska już miała miejsce, a ten lokal wygląda jak normalnie raj Barbie, więc kurczę, chyba idę tutaj zobaczyć, co się dzieje.
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Om nom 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 nom, kwaśnica z żeberkiem, ziemniaczkiem, chlebek i złocisty napój oraz piękna muzyny, muzyczka, muzyczka. Ale fest pojadłem, naprawdę ciężkie, ciężka kolacja, ciężkie posiłki. Kwaśnica mm, była pyszna, naprawdę była taka wyrazista, kwaśna, taka jaka miała być. No i kaszaneczka, no mocna. Czuję, że, że jest ciężko, ale po prostu potrzebowałem dobrze zjeść. Jeszcze teraz krótki spacerek, idę właśnie do sklepu się zaopatrzyć na jutrzejszą poranną wędrówkę, bo jak pamiętam ostatnio, kiedy szedłem po górach, nie zaopatrzyłem się odpowiednio i niestety nie osiągnąłem celu, więc teraz idę, wezmę sobie jakieś słodycze, napoje i, i będę gotowy.
Kochani, jutro bojowe zadanie, pobudka o piątej rano i wyruszamy w góry. Właśnie sprawdziłem trasę od koleżanki. Startujemy w Kuźnicach, następnie trasą Jaworzynki bodajże, żółtym szlakiem. No i cumujemy w schronisku Murowaniec, dalej Kasprowy i tak dalej, i tak dalej. Aż e, przychodzimy do Kiry i stamtąd do Zakopanego wracamy. Podobno do piętnastej na luzie się wyrobię, może nawet szybciej. A jak wyruszę, to o siódmej w Kuzienicach mam o siódmej kawkę. Kawkę podają, także lecimy. Już tutaj strój przygotowany, czeka na mnie jak w szkole, kiedyś w gimnazjum się szykowało na następny dzień. T-shircik, kurteczka, na rano pewnie będzie zimno. Tutaj getry, długie, długie takie spodnie sportowe, spodenki krótkie, skarpety, sfroty, buty, które dzisiaj odebrałem z hotelu Rysy. I tutaj sobie kupiłem właśnie czekoladę gorzką, kokosową, drugą tofi, to jest moja zaprawa jutrzejsza. Jeszcze trochę przed kawą sobie na pewno wypróbuję. No i tutaj mam butelki wody, i tutaj mam też butelki wody. A książkę dzisiaj kupiłem na trasę do pociągu. Kiedyś ją już czytałem. Świetna, naprawdę świetna. I postanowiłem jeszcze raz ją przeczytać. Nie żałuję.
Godzina czwarta czterdzieści trzy, piętnaście stopni, wyruszam z hotelu. Rzeźko jest, ale będzie bardzo ciepło, więc e, ubrałem bardzo lekkie rzeczy. I sobie tak myślę, żeby podjechać uliczką, uliczką na hulajnodze. W ogóle całą noc byłem w takim półśnie, tak byłem, po prostu nie mogłem mocno zasnąć, się chyba przebudzałem, bo byłem tak podekscytowany poranną wyprawką. Uhu, idziemy w góry. No więc tak chyba musi być, musi być ekscytująca, ekscytująca wyprawka. Lecimy!
Są bestie, czekają na mnie, jak sportowe Lamborghini, czekające na swoich kierowców. Dobrze, ja biorę właśnie tą hulajnogę, bo mam do Zwierzyńca przynajmniej jakieś półtora kilometra, może nawet więcej, może nawet dwa. I nie chce mi się po... <clears throat> O, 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 o. I po prostu nie chce mi się iść takim, no, wzdłuż ulicy, więc biorę strzał. Ale widzę, że bardzo dużo ludzi właśnie idzie tutaj, taki spory team przede mną. Za mną również spora ekipa, więc kurczę, ten trasa, ta trasa musi naprawdę być bardzo oblegana w ciągu dnia. Opłaca się iść rano. I lecimy sobie tutaj lewą stroną, żółtym szlakiem do schroniska Murowaniec. Tu.
Cisza. Ale słońce fa- fajnie, pięknie wstaje. Dobre, dobre, super światło. Jest taki paradoks, bo ciągle cały czas idziemy. E, człowiek się męczy, ale na, tak naprawdę się tak niesamowicie relaksuje pośród tej natury. Naprawdę jest niesamowite. Ja wiem, że idę do e, schroniska Murowaniec, ale totalnie jak tutaj jestem, to nie wiem, w którym kierunku będę podążał. Przed chwilą wyszedłem na taką skałkę. Kurwa, ach, kałuża. Skałkę. Wychodzę na skałkę i wow, Giewont, tak blisko. Może to tu. Chłodniej się zrobiło już teraz, ale śniadanko zjedliśmy, rozgrzaliśmy się, więc bierzemy dupę w troki i lecimy na Kasprowy. Ahoj, przygodo! Ale się zrobił klimat. Mgła, las, góry. Nice. W taką pogodę jest dużo gorsza widoczność i przez chwilę się zastanawiałem, czy w ogóle jest sens iść, ale jest na pewno. Ale jeśli chodzi o widoki, bo naprawdę widoczność jest ograniczona i nie chodzi mi o tutaj o, o szlak, bo tutaj w ogóle wszystko widzę super, ale patrzcie na to. Idę, idę, idę i właśnie przed chwilą ukazała mi się ta kolejka. No niby nic nadzwyczajnego, po prostu kolejka, ale jak się wyłania z tej mgły, nagle się pojawia, to jest naprawdę... Ten widok jest niesamowity, taki mistyczny. Jak w jakiejś symulacji jestem po prostu. Pięknie, wow. A nawet jeśli nie byłoby tych widoków, to w ogóle samo pokonanie trasy jest naprawdę niesamowite. Więc jakby nawet jeszcze bardziej była ograniczona widoczność, nie wiem, na trzy metry, to i tak bym poszedł, bo to w ogóle sama przyjemność z pokonania trasy i widzenia nawet w takim e, małym obszarze. Super. Lecę! Polecam wszystkim w ogóle. Niesamowite. Pierwszy staw. Wow. Kamieniołomy normalnie tam. Ale to wygląda.
Jest moja symulacja. Dotarłem na górę. Gdybyście się, kochani, zastanawiali, skąd nazwa Kasprowy Wierch, no to prosta sprawa, od Kacpra Gąsienicy. Się dowiedziałem właśnie i zapytałem się tutaj przewodników, czy jest sens w ogóle kontynuować trasę, którą mi poleciła koleżanka Ania, bardzo cię pozdrawiam. Eee, nie ma sensu, nie? Bo w ogóle nic nie widać, więc nie ma co się pchać w ogóle tam daleko, bo i tak nic się nie zobaczy i będzie niebezpiecznie tylko i po prostu jest ryzyko zgubienia się, więc wracam po prostu doliną tą, którą przyszedłem, na dół. Więc fajnie, Kasprowy Wierch zaliczony. Wrócę tu kiedyś, jak będzie jeszcze fajna pogoda i będzie można zobaczyć w ogóle tą całą dolinę. No i Baca chyba się mylił, bo się rozpogadza, tak jak gołym okiem widać. Ale to nic, piękne są widoki. Lecę już na dół, trochę jest zimno, bo no, trzeba trochę odpocząć, może jeszcze pochodzić po Zakopanem i zbierać siły na kolację, bo to też nie lada wyzwanie, nie można polec. Trzeba sprostać wyzwaniu. Wow, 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 pięknie jest. O kurczę, ale fajnie odpocząć jest naprawdę. Mega. Nogi mam tak spompowane, niesamowicie w ogóle. Jestem cały zblokowany, w ogóle sztywny jak... O tak. Jestem już na Krupówkach z miejsca, z którego rano tutaj wychodziłem. No i mega jestem usatysfakcjonowany tą wyprawką dzisiejszą. Ale no nie pokonałem, nie zrobiłem całej trasy, którą miałem zrobić, ale sami widzieliście w ogóle, jaka była pogoda na Kasprowym. W ogóle znikoma była widoczność, praktycznie jej nie było. I już wtedy tak naprawdę podjąłem decyzję, że, że chyba nie chcę kończyć tej trasy, iść tam, bo naprawdę nic nie było, było, było widać. I postanowiłem w ogóle, więc postanowiłem w ogóle wyłonić z tego całego tłumu turystów najmądrzejszą osobę i zapytać, czy jest sens kontynuować w ogóle trasę, czy jednak wrócić. Pan powiedział, proszę, proszę się cofać. Jak mu Przybiłem piąteczkę i cofnąłem. Ja chyba sobie wykrakałem w ogóle tą pogodę, bo jak szedłem, to zaczęło mi się to w ogóle podobać, ta mgła jak się, jak się zaczęła pojawiać, w ogóle tak zrobiło się trochę ciemno, tak, tak dramatycznie. I naprawdę to mega mi się to, mega mi się to podobało. To naprawdę było coś, naprawdę coś, coś cudownego, że, że nie było w ogóle takich gór e, tradycyjnych w ogóle, że nie było takiego widoku, jak się jest, no możemy sobie wyobrazić, że to widzimy, to możemy spotkać w górach. A to widziałem w ogóle schodząc tą samą trasą, więc tak naprawdę zrobiłem, jakby pokonałem tą trasę w górę i w dół, a widziałem zupełnie inne widoczki, więc mega jestem zadowolony, super, fajnie. Dotarłem już do hotelu i w ogóle miałem jeszcze odwiedzić jedno miejsce, które tak naprawdę jest niezbędnym punktem wizyty w Zakopanem, ale jestem tak zmęczony, że wziąłem tylko prysznic i po prostu muszę się zregenerować po prostu. Muszę się zregenerować, bo jeszcze teraz kolacja, a jutro tam pójdę. Tak jest. A teraz dobranoc.
Kiedy wina brakowało, a ciągle było mało, a i chętny do sączenia każdy był. Tak więc było, nie było, lecz się już skończyło. Pewnie teraz obrabiają nam tył. Tak więc więcej kręcę, teraz połową mniej więcej o połowę. Mniej się dusi, mojej duszy, a dusza dusi się mniej.
Chcesz? Z bryndzą?
Nie, nie, ja sobie robię tutaj, daję radę.
Oj, mami, oj, mami, mami, blue, oj, mami, blue, mami, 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 oj, mami, oj, mami, mami, blue, oj, mami, blue.
I wycieczka w góry i kolacja z Aperolem naprawdę była cudowna, wspaniale spędziłem ten czas. W ogóle ten stół był tak pięknie przygotowany w pomarańczowych tutaj aperolskich kolorach. Muzyka, górale, którzy grali ichniejszą muzykę lokalną i takie bardziej mainstreamowe, mainstreamowe nuty. Naprawdę wszystko było tak wspaniałe. Nagrywałem to tylko w pionie trochę na Instagram, ale dodałem również na, na YouTubie dla osób, którzy nie widzieli mnie na Instagramie, a na pewno mama i tata nie widzieli. A nie będę im wysyłał, niech zobaczą vloga i niech skomentują, czy ładnie było. <laughs> Dobrze, kochani, dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w następnym vlogu. Buziaki. Pa!